W dzisiejszym fragmencie Ewangelii sam Jezus uczy nas modlitwy. Tak więc zasłuchajmy się w Boże Słowo i pozwólmy, by to Słowo faktycznie stało się dzisiaj naszą modlitwą. To szósty rozdział Ewangelii Mateusza, wersety od siódmego do piętnastego. Jezus powiedział do swoich uczniów: Modląc się, nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomówstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich, albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, zanim jeszcze Go poprosicie. Wy zatem tak się módlcie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci Twoje imię. Niech przyjdzie Twoje królestwo. Niech Twoja wola się spełnia na ziemi, tak jak w niebie. Naszego chleba powszedniego daj nam dzisiaj i przebacz nam nasze winy, tak jak i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zachowaj od złego. Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, Ojciec wasz nie przebaczy wam także waszych przewinień. Zachęcam, byśmy skupili się na tej zasadniczej treści modlitwy, którą uczy nas dzisiaj Jezus. A więc na tych słowach modlitwy pańskiej, którą proponuje nam dzisiejsza Ewangelia. Aby mm, te słowa Jezusa faktycznie stały się dzisiaj naszą modlitwą. I tutaj pierwsza zachęta. Jeżeli masz taką możliwość, jeżeli słuchasz tego gdzieś dzisiaj rano, przed południem i masz szansę dopiero troszkę więcej czasu spędzić na modlitwie za jakiś czas, to zachęcam cię, żebyś chodził dzisiaj z tym wezwaniem, z tymi słowami Ojcze nasz, Ojcze nasz, Ojcze mój, mój Ojcze. Aby gdzieś te słowa, to Boże Słowo, ten początek modlitwy pańskiej gdzieś w nas pracowały, gdzieś w nas działały, gdzieś drążyły skałę.
Wierzę, że Pan Bóg tym prostym wezwaniem, tymi dwoma prostymi słowami gdzieś będzie się posługiwał, gdzieś rozpalając w nas takie poczucie, że, że tak, On, wszechmogący Bóg, Pan życia i śmierci, On, który wszystko powołał do istnienia, On jest naszym Ojcem, On jest moim Ojcem, a ja jestem Jego dzieckiem. Ufam głęboko, że, że gdzieś te słowa, jeżeli pozwolimy, by one wybrzmiewały w nas, by jakoś nam dzisiaj towarzyszyły, jakoś mocno rozpalą w nas właśnie takie doświadczenie, takie przekonanie, tak, jestem, Panie, Twoim dzieckiem, a Ty jesteś moim Ojcem. Więc chodź dzisiaj tak mocno z tą myślą, nie wiem, w drodze do pracy, pracując, niech ta myśl ci jakoś szczególnie towarzyszy, niech pracuje w Tobie, a Pan Bóg na pewno na swój sposób tym się posłuży. A potem, kiedy staniemy do modlitwy, chciejmy, może tak mocno, może będzie w Tobie pragnienie, żeby pomodlić się całą treścią modlitwy pańskiej, tą zaproponowaną przez ewangelistę Mateusza. A może pozostać przy jednym, tak sobie tutaj podzieliłem z pięciu wezwań. Może dziś stanąć i wołać, niech przyjdzie Twoje królestwo. Bo może, nie wiem, doświadczasz jakiejś dużej niesprawiedliwości, która wokół ciebie. Jakoś, nie wiem, masz taki czas, że, że ciężko ci przyjąć postać świata, tak jak go widzisz, jak go doświadczasz na chwilę obecną. Więc wołać, Panie, niech przyjdzie Twoje królestwo, królestwo miłości, królestwo pokoju. Tutaj, w mojej rodzinie, w moim życiu, wokół mnie, na tym świecie. Może niech Twoja wola się spełnia na ziemi, tak jak w niebie. Bo może akurat masz taki czas, kiedy ciężko przyjąć wolę Bożą. Może masz taki czas, że nie bardzo ją rozumiesz, że może w Twoim życiu dzieje się właśnie coś takiego, że masz poczucie, że te Boże drogi nie do końca są Twoimi drogami i gdzieś ciężko Ci przyjąć to, co na tą chwilę się dzieje, to, czego może Ci brakuje, a czego tak bardzo pragniesz. Więc trwać przy tym zdaniu, Panie, niech Twoja wola spełnia się na ziemi, w niebie i, i w moim życiu, by te słowa gdzieś dotykały, pracowały, by stały się modlitwą wpisującą się w Twoją rzeczywistość. Może naszego chleba powszedniego daj nam dzisiaj, bo może akurat w tej danej chwili swego życia może gdzieś szczególnie martwisz się o byt, może, nie wiem, szukasz pracy, może chcesz ją zmienić, może gdzieś martwisz się o byt, nie wiem, swoich bliskich. Dlatego, Panie, dawaj nam swego chleba, karm nas każdego dnia, bądź Panem każdego dnia, troszcz się o nas, Panie, troszcz się o mnie.
A może i przebacz nam nasze winy, tak jak i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Bo może akurat z tym się mierzysz, bo może akurat bolejesz nad tym, że, że jest ktoś, komu ciężko ci wybaczyć. Więc wołać: Panie, przebacz mi moje winy i prze-, uzdolnij mnie, bym i ja potrafił przebaczyć tym, którzy wobec mnie zawinili. A może to ostatnie wezwanie. Nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zachowaj od złego. Bo może jakoś akurat doświadczasz bycia nie miotany jakimiś silnymi pokusami. Może gdzieś jest w tobie obawa, czy będziesz w stanie oprzeć się tej pokusie. Może akurat u początku Wielkiego Postu trwasz w jakiejś mocnej walce z jakimś swoim złym nawykiem, może nałogiem, a więc może tej modlitwy ci szczególnie potrzeba. Panie, spraw, bym nie uległ pokusie. Zachowaj mnie od wszelkiego zła. Mi gdzieś, nie ukrywam, dziś szczególnie bliska właśnie, właśnie to wezwanie, ta modlitwa. Panie, uzdolnij mnie do tego, bym stawiał czoła grzechowi, bym jeszcze mocniej potrafił opierać się jakimkolwiek pokusom, które gdzieś próbują, próbują mnie, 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 mnie zwodzić. Dlatego też, gdybyś chciał skorzystać, zachęcam Cię też do takiej modlitwy słowami, które, którymi modli się kapłan przed samym przystąpieniem do Komunii Świętej. Jakby nie słyszycie tych słów na modlitwie, na mszy, bo ksiądz wypowiada te słowa w ciszy. To jest jakby dłuższa forma, jest też krótsza forma. Ja najczęściej korzystam właśnie z tej dłuższej formy, bowiem bardzo mocno dotykają mnie te słowa i wpisują się też niejako właśnie w to ostatnie wezwanie z modlitwy pańskiej. Posłuchajcie, znajdziecie te słowa czy to na kartkach, które znajdziecie w przeciągu kościoła, czy też w opisie, w komentarzu, w opisie pod, pod, pod filmikiem na YouTubie. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, Ty z woli Ojca, za współdziałaniem Ducha Świętego przez swoją śmierć dałeś życie światu. Wybaw mnie przez najświętsze ciało i krew Twoją od wszystkich nieprawości moich i od wszelkiego zła. Spraw także, abym zawsze zachowywał Twoje przykazania i nie dozwól mi nigdy odłączyć się od Ciebie. Spraw, Panie, abym zawsze zachowywał Twoje przykazania i nie dozwól mi nigdy odłączyć się od Ciebie. Jak mocne są te słowa, wyrażające ludzką wolę trwania wiernego przy Bogu, opierania się grzechowi, a jednocześnie jak głęboka, pokorna świadomość, że do takiej postawy tylko Ty, Boże, jesteś w stanie mnie uzdolnić. Dobrej, Bożej, głębokiej, owocnej modlitwy Ci życzę i błogosławionego, dobrego dnia.